Konwencja wydaje mi się oczywista, bo skoro robimy reklamę dla Filmwebu, no to musimy troszkę się pobawić kinem.
My, robiąc Filmweb, kochamy kino. Jak rozumiem, Papaja też kocha kręcić filmy.
Jesteśmy w Polsce, ale robimy kino amerykańskie.
Niskobudżetowa jest produkcja.
To trzeba znaleźć coś, co siedzi w klimacie, coś, co tak naprawdę kojarzy się z New Jersey na przykład. No i to miejsce wpasowało się idealnie.
Usytuowaliśmy całą akcję w latach siedemdziesiątych, stąd dobór trochę starszych obiektywów i stąd też celowo szesnaście milimetrów, aby ten obraz w miarę zbliżyć do, do tamtych czasów.
No jestem tatusiem i ta przepiękna córeczka została porwana przez złych ludzi, dużych i złych.
Porwaliśmy ją dla okupu. No i teraz tatuś przywozi kaskę tą właśnie, ale się okazuje, że troszkę jest jej mało i nie, i nie te nominały, więc musieliśmy go troszkę postraszyć, że dziecku główkę z, z kołnierzykiem yy, skrócimy.
Pięknie! Wiatr we włosach, super! A ty, dziewczynko, jesteś przerażona. Akcja! Nie inspirujemy się żadnym konkretnym filmem, który oglądaliśmy, tylko inspirujemy się tysiącami filmów. Mieliśmy konsultanta na planie. Amerykanin powiedział, że jak zobaczył ten widok, to a, poczuł się jak u siebie w New Jersey. Magda, Magda, Magda. Przyjedziemy się Mustangiem?
Filmy takie jak ty, to jest główny spot, który będzie szedł do kina i do internetu.